Witam Was serdecznie, z tej strony Magdalena Zahira, Zahira Magdalena, bo teraz właśnie będę z tego niku korzystała, jak wspomniałam już w wcześniejszych materiałach, e, dlatego że po prostu e, za, zauważyłam, że jakiś taki przydomek rezonuje ze mną i jest jak najbardziej wskazany. E, dzisiaj przychodzę z taką niespodzianką, którą obiecałam grupowiczom Magii Tarota, a mianowicie czytanie z czakr. Właśnie to jest ta niespodzianka. Dzisiaj skupimy się nad czakrami. Czakry to są centra energetyczne w naszym ciele i może być ich niedoczynność jakiejś czakry bądź nadczynność. I tutaj informacja dla wszystkich. Musicie sami wiedzieć, czy macie niedoczynność jakiejś energii, czy nadczynność, ale łatwo to rozpoznacie, bo jest bardzo klarowny tutaj przekaz w tych kartach. O, o tych kartach i innych też nagram jakiś materiał, podzielę się chętnie swoimi tutaj doświadczeniami i wiedzą na temat różnych talii kart, bo ja nie korzystam tylko z kart Tarota, ale z wielu innych, jak już też kiedyś tam wspomniałam. Będę ogromnie wdzięczna za lajki, subskrypcje, komentarze. Zapraszam też na grupę Magia Tarota na Facebooku, link poniżej w komentarzu. Zatem teraz tak, czakry, czakry, żeby już nie przedłużać, podzieliłam sobie to na cztery żywioły. Pierwszy żywioł ogień, czyli baran, lew, strzelec. Jaka, jaki mamy przekaz czakralny dzisiaj dla, dla tych znaków? To jest tak jakby czytanie czakralne na najbliższe dwa tygodnie, czyli już tutaj zahaczamy też o ten okres świąteczny, więc warto mieć to na uwadze, kiedy macie przed sobą jakieś spotkania rodzinne, towarzyskie. Warto tutaj y, zwrócić uwagę, gdzie skupić swoją właśnie energię, czy trzeba coś oczyścić właśnie w czakrach, czy, czy, czy wszystko jest w porządku. Przekaz jest, mam nadzieję, że będzie jasny i klarowny i zachęcam tutaj do obejrzenia właśnie materiału i zostawienia po sobie śladu. Więc baran, lew, strzelec, przekaz czakralny dla, dla Was w żywiole ognia. Proszę bardzo. Czakra podstawy. Czakra podstawy. Czakra podstawy. O, i już tutaj przekazuję informację. Czakra podstawy odpowiada za ugruntowanie i poczucie bezpieczeństwa, poczucie prawa do bycia w świecie. Cel: poczucie bezpieczeństwa, uziemienie, komunikacja z ciałem, zaufanie do życia. Symbol: ziemia, korzenie drzewa, czerwień, kolor, tak? Umiejscowanie: okolice kości ogonowej, dolna część miednicy. I teraz tak, tutaj yy, proszę o uwagę, niedoczynność, strach, niepokój, niedowaga, Brak dyscypliny, lęk przed uporządkowaną rzeczywistością i strukturą, brak kontaktu z ciałem, wyrzucenie, wyrzeczenie się dostatku. Słuchajcie, niedoczynność tej czakry podstawy właśnie jest bardzo tutaj yy, niekorzystna, tak? Bo yy, tutaj jeżeli odczuwacie właśnie jakiś strach, niepokój, przygnębienie, yy, macie jakiś spadek masy yy, ciała, mimo że na przykład się nie odchudzacie, to może być wynikiem też stresu lub choroby. <clears throat> Jest to też, yy, tutaj warto na to zwrócić uwagę, bo to może być ta niedoczynność jedno z tych rzeczy, to nie, że wszystko naraz, tak? Tutaj też wchodzi też brak dyscypliny, lęk przed uporządkowaną rzeczywistością i strukturą, brak kontaktu z ciałem, wyrzeczenie się dostatku. Tu też będzie ważne, żeby nie tracić kontaktu ze swoim ciałem i właśnie też uporządkować swoje życie wokół. No to jest też tutaj, ja tutaj zalecam przy tej niedoczynności, żeby dużo y, chodzić boso po ziemi, kontakt z naturą jak najbardziej, właśnie y, przytulać się do drzew, bywać wśród przyrody. Y, też żeby tutaj ważne jest to, żeby też y, ten brak dyscypliny tutaj nad tym popracować, bo y, może być takie nadmierne oderwanie od jakby rzeczywistości. To też jest też tak, że to jest na przykład jakieś bujanie w obłokach i jak jest tutaj zaburzony przepływ, no to może być to kłopotliwe w, w dłuższej perspektywie. Natomiast teraz uwaga, nadczynność, materializm, gromadzenie dóbr lub kilogramów, opieszałość, opieranie się zmianom, przywiązanie, przywiązanie do tego, co jest. Czyli tu z kolei mamy taką skrajność, że w przeciwieństwie do niedoczynności, nadczynność prowadzi do tego, że jesteśmy zbyt już przywiązani do tej materii, tak? Że jesteśmy zbyt jakby w tym świecie materialnym osadzeni i przez to y, gromadzimy nadmiar tej energii, nie ma tego przepływu odpowiedniego, gubimy się gdzieś w tym świecie materialnym, y, co też y, tutaj się też, y, jeżeli chodzi o takie bardziej zdrowotne rzeczy, wiesz, y, no, mogło być jakieś objadanie, nadmierne jedzenie, spożywanie jakichś pokarmów, co potem y, będzie y, się objawiało właśnie jakąś otyłością, czy po prostu pogorszeniem kondycji i też ta przepływ y, energii będzie, będzie kiepski. Przy nadczynności mogą się też pojawić takie rzeczy, jak na przykład właśnie problemy z, z, z poruszaniem się, tak, bo kończyny dolne też są związane z tą czakrą podstawy, więc y, będziecie obciążali i te nadmierne przywiązania materialne będą Was ciągnąć w dół, jakby to powiedzieć, tak, że będziecie mieć taką ciężkość y, Ciężko, ciężkość takiej egzystencji będzie tego się gromadziło i nie będziecie się rozwijać w odpowiednim kierunku. Będzie Was to, ten materializm, to przywiązanie do materii, tak jak powiedziałam, ciągnąć w dół. W niedoczynności znowu z kolei to jest takie właśnie w drugą stronę, że takie oderwanie od tej materii, nadmierne, tak? Czyli tutaj przy niedoczynności, czyli jeżeli czujesz strach, niepokój i masz brak dyscypliny i brak kontaktu z ciałem, ważne jest spacerowanie właśnie boso po ziemi. Natomiast jeżeli mówimy o nadczynności, no to tutaj trzeba troszeczkę odblokować tą, tą, tą energię i yy, trzeba bardziej otworzyć się też na zmiany i przepływ tej energii. Tu z kolei, yy, co ja bym tutaj doradziła, no to jeżeli chodzi o jakiś ruch, no to tutaj dobrze by było się gdzieś skłonić w kierunku wody, na przykład pływania, przebywania nad wodą. Przynajmniej ja to tak, ja to tak widzę, ja to tak bym po- polecała. Yy, Także tutaj trzeba popracować. No czakra podstawy to jest naprawdę ważny, ważny punkt w naszym, w naszym ciele. I pytanie, na które sami sobie odpowiadacie, co sprawia, co lub co sprawi, że zaufasz życiu bardziej? Pamiętaj, że masz prawo żyć i być. Czyli musimy zrównoważyć tą czakrę poprzez medytację, przebywanie w przyrodzie, ruch i, i wtedy ta czakra, żeby wróciła do, do, do um, swojego poziomu. Dzisiaj wieczorem um, będę też Wam pisała na, na grupie Magia Tarota, jak te czakry możecie odblokować, jak możecie je oczyścić. Polecam też medytację czakralną, którą też wygooglujecie na YouTubie, bo jest sporo fajnych materiałów właśnie, które pomagają i warto tutaj przemedytować pewne kwestie i, i pójść do przodu. Także to jest dla trygonu ognia czakra dzisiaj podstawy. Także tak. Życzę Wam miłego, spokojnego dnia, popołudnia i wieczoru. I zachęcam do śledzenia tutaj wpisów na grupie Magia Tarota, o dołączenie do tej grupy, bo będzie się teraz, teraz tam przejawiał właśnie temat czakr.